Sobie go się czuł, do krzyża przybijamy. Żelazo nie wbijamy. Moja wina, moja wina, moja wina, go tam trzyma. Ręce, które uzdrawiały, do krzyża przybijamy. Ręce, które dotykamy, żelazo nie wbijamy. Pomnażały chleb i wino, poranione teraz wino. Moja wina, moja wina, moja wina, go tam trzyma. Moja wina, moja wina, moja wina, go tam trzyma. Moja wina, moja wina, moja wina, go tam trzyma.
Stacja 11. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać Jego dzieło. Ostatni akt zbawczej misji, ukrzyżowanie. Miłość nie cofa rąk i nóg spod grubych gwoździ. Ci, którzy należą do Chrystusa, ukrzyżowali ciało swoje wraz z Jego namiętnościami, pożądaniami. Miłość krzyża, pisał święty brat Albert, opiera się na chęci podobieństwa z Chrystusem, na zgadzaniu się z wolą Jego. Na zimno, niewzruszenie dusza się decyduje na nagi krzyż. Jezu Chryste ukrzyżowany.
Chodź, zostawiamy. Od tego zaczynamy. Boże, czy mnie, Ojcze, byłeś? Panie, złożyłeś.
We mnie zabiłeś zło śmiertelnego, grzechu ludzkiego.
Raz, dwa, trzy.
Boże, czy mnie opuściłeś? Boże, przy mnie, Ojcze, byłeś? Na mnie złożyłeś, we mnie zabiłeś zło śmiertelnego, grzechu ludzkiego. Boże, czy mnie opuściłeś?
Raz, dwa, trzy.
Boże, przy mnie, Ojcze, byłeś? Na mnie złożyłeś, we mnie zabiłeś zło śmiertelnego, grzechu ludzkiego. Boże, czy mnie opuściłeś?